Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, trzydziestego pierwszego marzec dwa tysiące jedenastego. Dzisiaj mm, parę słów na temat wartości własnej, a dokładnie na temat tego, żeby nigdy nie niszczyć czyjegokolwiek poczucia wartości własnej. Otóż żyjemy w świecie takim no, pięknym z jednej strony, wspaniałym, no, ślicznym, prawda, pełnym możliwości, z drugiej strony w jakimś strasznie egoistycznym i właściwie takim skoncentrowanym, e, m, każdy na sobie, prawda? Tak bardzo łatwo często przychodzi nam krytykowanie, ocenianie, potępianie innych, czyli właściwie popełnianie no, kardynalnych błędów, jeśli chodzi o międzyludzkie relacje. Ale przypomnij sobie, jak wielokrotnie pewno byłeś świadkiem sytuacji, w której gdzieś tam ktoś z członków twojej rodziny, najbliższej rodziny, gdzieś powiedzmy jakieś małżeństwo blisko ciebie, prawda, krytykowało siebie nawzajem, dołowało siebie nawzajem, ty byłeś tego świadkiem, jak fatalnie się czułeś, prawda? Już nie mówiąc o tym, jak fatalnie czuła się gdzieś tam strona krytykowana, gdzieś tam potępiana, poniżana. Po prostu nie mamy prawa, absolutnie nie mamy prawa krytykować ludzi, nie mamy prawa podważać ich poczucia własnej wartości. To jest właściwie jedno z największych przestępstw, jakie może być popełniane. Dlatego zawsze w tych relacjach międzyludzkich zwracaj na to uwagę. Pozwalaj zawsze ludziom wychodzić z twarzą w różnych sytuacjach. Możesz mieć przekonanie, że masz stuprocentową rację. Możesz być przekonany, że ktoś się totalnie myli, ale to nie znaczy, że masz pozbawiać go poczucia jego własnej wartości. Nie mamy takiego absolutnie prawa. Nigdy, w żadnej, w żadnej sytuacji. To jest naprawdę no, jedno właściwie z, z funda-, jedna z fundamentalnych zasad w tej drodze do sukcesu. Pozwalać każdemu zawsze, z każdej sytuacji wychodzić z twarzą. E, ogromnie ważna sprawa, naprawdę ogromnie ważna sprawa i często gdzieś tam w tym dążeniu do własnych celów, w tej realizacji jakiejś tam siebie, no nie zauważamy, jak gdzieś tam po drodze niszczymy to poczucie wartości naszych współpracowników, gdzieś tam naszych, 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 naszych dzieci na przykład, prawda, krytykując je gdzieś tam i ciągle strofując i gdzieś tam zwracając im na każdym kroku uwagę, no czy, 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 czy nasze żony, czy naszych mężów, prawda? Dlatego pamiętaj zawsze o tym. W tej drodze do sukcesu jest tak bardzo ważne szanowanie tego poczucia własnej wartości każdego, kto jest wokół nas, dlatego że każdy ma prawo do, do tego poczucia wartości takiego, do widzenia siebie takiego, jakim jest w własnych oczach. Nie musi wcale przyjmować tego, jak, czy, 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 czy nie musimy go narażać na to, żeby przyjmował to, jak nam się podoba go widzieć, prawda? Myśląc gdzieś tam o tej negatywnej stronie. Na pewno bardzo ważny temat, temat wymagający no, naprawdę serio skupienia i, i, i często myślenia o tym, bo tak łatwo jest wpaść w, w, w jakiś taki nerwowy stan, tak łatwo jest komuś udowadniać swoje racje, ale zawsze pamiętajmy o tym, że udowadniając komuś swoje racje, bardzo często niszczymy to poczucie jego własnej wartości. A to jest ostatnia rzecz, jaką chcielibyśmy robić, budując Dobre, wspaniałe, długoterminowe relacje. Tego właśnie nigdy nie powinniśmy <laughs> robić, prawda? Gdzieś tam próbować niszczyć tą własną wartość innych ludzi. Myślę, że to tyle. Temat ogromnie, ogromnie ważny, ogromnie istotny. No, naprawdę totalnie, totalnie ważny. Tyle na dzisiaj. Lecę dalej na mojej geekowej trasie. Hej, na razie.